Hej, ja jestem Galdamir, witam Was bardzo, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale na YouTubie. No właśnie, ponownie to słowo już bardzo wiele zdradza. Możecie zapytać tak naprawdę: Galdamir, co znowu robisz na YouTubie? Po co tu wracasz? No bo faktycznie w ostatnim czasie dużo częściej można mnie spotkać na Twitchu, na moich live'ach. Dużo więcej czasu poświęcam tej platformie, no ale to nie jest tak, że YouTube stracił dla mnie kompletnie znaczenie, tylko gdzieś w tym wszystkim się pogubiłem. Gdzieś pogubiłem myśl tego, jak ten kanał ma wyglądać, by odnosić jakieś tam sukcesy. I dzisiaj w zasadzie na wstępie tego filmu chciałbym powiedzieć, z czym przychodzę, bo przychodzę do Was z pytaniem związanym z moją dalszą drogą w internecie. To znaczy, co uważacie, że ja powinienem zrobić, żeby ten kanał trochę odzyskał życie, żeby więcej ludzi tutaj zaglądało, żeby więcej ludzi oglądało filmy i komentowało. I powiecie, halo, to twój problem, to ciebie nie oglądają, więc ty sobie z tym problemem radź. I ja próbowałem. Próbowałem i o tej drodze próbowania chciałbym wam dzisiaj trochę opowiedzieć, bo zdałem sobie sprawę w ostatnim czasie, że wielu z was może nie wiedzieć, jak wielkie wysiłki już, jak wielkie, z mojej strony wielkie, znaczy w mojej perspektywie wielkie, jakie wysiłki ja już włożyłem w to, żeby ten kanał rozhulać, żeby go rozbujać, żeby uczynić go popularniejszym. I teraz tak, gdyby zacząć od samego początku, no bo od tego wypada zacząć, to ja już w bardzo różne gry miałem przyjemność dla Was tutaj grać. Część tych filmów oglądała się bardzo dobrze, część oglądała się średnio. Oczywiście wszyscy wiemy, że to filmy z Albiona zboostowały ten kanał. Fakt, że Albion przeszedł na free to play, ja już nagrywałem te filmy, miałem tutaj już dużo poradników, jeszcze więcej ich nagrałem. Skorzystałem z tego, że po prostu ludzie byli zainteresowani Albionem w Polsce, a tych materiałów po prostu nie było. No i tak zbudowałem około 60-tysięczną publiczność, w sensie powiedzmy sobie szczerze, to są subskrybenci, którzy nie zawsze oglądali moje filmy, no ale te 2-3 tysiące, nawet do 60 kilku tysięcy te filmy się tam z Albiona rozkręcały. Próbowałem powoli wplatać w to moje granie w Albiona, nagrywanie Albiona różne inne filmy, licząc na to, że gdzieś kiedyś jakiś materiał się sprawdzi. No to się za bardzo nie udawało. Doszedłem do takiego miejsca, w którym ja po prostu znudziłem się Albionem. O tym opowiadałem w filmie, więc ci, którzy chcą, mogą zajrzeć. To jest ostatni raz z Albionem w tle z Euro Truck Simulator film, więc może trochę mylące, ale no ja już nie grałem w Albiona, więc przy okazji innej gry, w której sobie jedziesz ciężarówką, pogadałem o tym, dlaczego ja już nie gram. Ale chcę to podsumować szybciutko, bo to był ważny moment w moim życiu. Ja wiedziałem, w życiu youtubera oczywiście, ja wiedziałem, że kiedyś Albion mi się znudzi jako gra i dlatego próbowałem przepleść inne gry. To się nie udawało, no i doszedłem niestety do momentu, w którym dobra, koniec z Albionem, nie, już nie chce mi się grać, nie mam czasu, różne inne rzeczy weszły w grę.
Odpuściłem, zacząłem nagrywać inne rzeczy. No dobra, ostatni rok, ten 2021 na pewno był rokiem filmów innych u mnie na YouTubie i połowa 2020 również. I te filmy przynosiły marne efekty, to znaczy około 200, 400, czasem 1000 wyświetleń. Słabo. Ten 1000 ja bym chciał mieć na każdym filmie. No i wiecie, po prostu dochodzisz do wniosku jako człowiek myślący i refleksyjny, że coś nie wychodzi, coś się nie udaje, z jakiegoś powodu ludzie do mnie na kanał nie trafiają. Uważam, że daję dobrą jakość, że opowiadam sensownie o różnych grach, w te, w którym poświęcam czas, a mimo wszystko zainteresowanie jest niewielkie, albo no właśnie ludzie nie trafiają na ten kanał i gdyby trafili, to może by obejrzeli, może by nawet im się spodobało. Tak zakładam, bo skoro filmy z Albiona mogły się podobać wielu ludziom, no to myślę, że inne też mogłyby się spodobać, ale to moja hipoteza. Kolejna moja hipoteza była taka, że kiedyś w końcu trafię na grę, która tak samo jak Albion się sprawdzi. No ta hipoteza już chyba została obalona, bo naprawdę kilku ładnych tytułów spróbowałem i nic nie przynosi wymiernych efektów. Nawet nie mówię, że podobnych, ale takich zadowalających dla mnie, czyli około tego 1000 wyświetleń na YouTubie. Trzeba Wam wiedzieć, że przygotowanie takiego filmu na YouTubie to jest kilka godzin. Takiego jak ten, może, może nie, może krócej, bo ja nie montuję tych filmów. Mam tendencję do opowiadania do Was różnych rzeczy i nie tnę tego materiału na kawałki. Nie lubię tych cięć. Wolę nawet jakiś błąd, zatrzymanie, zastanowienie wpleść w ten film, wtedy kiedy ono wystąpi realnie, bo to jest prawdziwe, niż ucinać te momenty, kiedy dobra, ja się zaciąłem, powiedziałem coś głupiego, to jeszcze raz jakiś tam fragment nagrywam. Nie, nagrywam je ciągiem. Mam taką tendencję do prowadzenia tego kanału, ona mi się podoba, wydaje mi się szczera i uczciwa i tak zamierzam dalej robić. Ale nagranie takiego filmu jest krótsze czasowo, natomiast nagranie takiego filmu jak gameplayowego, let's playa czy gameplaya już trwa dużo dłużej. Żeby nagrać film z, nie wiem, z farminga, to ja potrzebuję około 4 godzin łącznie. Tak, to jest taki czas, żebyście wy obejrzeli 20-30 minut filmu, to ja potrzebuję 4 godziny poświęcić na to, to jest kupa czasu. Bo oczywiście trzeba ten film nagrać, trzeba zagrać w tego farminga odpowiednio długo, potem tam poprzyspieszać te fragmenty, żeby nie było bardzo nudno, nagrać komentarz, to wszystko złożyć w postprodukcji, jeszcze tam porobić parę spraw związanych z dźwiękiem, żeby troszeczkę to obrobić, zmontować, zrenderować, wrzucić na YouTube'a. To wszystko trwa. Okej, kiedy się renderuje, kiedy się wrzuca na YouTube'a, ja już mogę, nie wiem, sprzątać podłogę, gotować obiad czy coś tam innego robić, ale mimo wszystko czasu potrzeba bardzo dużo. No i kiedy widzisz, że ogląda to 200 osób, no nie wiem, pojawia się zniechęcenie, pojawia się frustracja, pojawia się takie myślenie, dobra, po co ja to robię? Może po prostu w tym czasie zrobię coś innego, co przyniesie mi jakiś zarobek. No bo trzeba jasno powiedzieć, na YouTubie, na Twitchu jesteśmy w większości po to, żeby zarabiać. I jeżeli ktoś wam mówi, że jest inaczej, to moim zdaniem wprowadza was w błąd. Ja chcę być szczery. To jest moja praca, jakaś robota, którą wykonuję po to, żeby ludziom było przyjemnie, żeby to oglądali i chciałbym na tym zarabiać. To jest jakby szczerze z mojej strony powiedziane, co ja w tym wszystkim widzę. No i cóż, ponieważ te filmy się nie sprawdzały, to zacząłem kombinować. Tu poszły w drogę live'y, ale zanim jeszcze poszły live'y, to pomyślałem sobie, że pododaję się do różnych grup fanowskich, na Facebooku na przykład, czyli nie wiem, Lost Ark Polska, albo nie wiem, grupa farmingowa jakaś jedna, druga, trzecia. Tam wrzucałem informacje o moich filmach. Dzisiaj wrzucam tam informacje o moich live'ach. Gadam z ludźmi, na niektóre komentarze odpowiadam, czasami się wdaję w dyskusję, czasami nie. Robię różne rzeczy dookoła tych filmów, żeby one się trochę chociaż lepiej obejrzały. Niespecjalnie to oddaję. No i poszedłem właśnie w drogę live'ów. Najpierw tylko na YouTubie, potem na YouTubie i na Twitchu, docelowo tylko i wyłącznie na Twitchu, o czym mówiłem gdzieś tam prawie od samego początku, że halo, halo, będę tylko na Twitchu, od tam, nie wiem, któregoś dnia, od chyba 1 lutego, więc zaglądajcie na Twitcha, obserwujcie mnie na Twitchu, bo to tam będzie można mnie oglądać. No okazało się, że wiele ludzi z YouTube'a na Twitcha nie chce przejść, ale to nie jest ten problem, o którym myślę dzisiaj. Bo ja sobie myślałem, że jak przejdę z YouTube'a na Twitcha, to odetnę się trochę od tych albionowych komentarzy i to się w dużej mierze udało. Dzisiaj na Twitchu ogląda mi kilka osób, ale to są osoby zainteresowane mną bezpośrednio, w sensie moją osobą jako streamera siedzącego przed kamerą i grającego w gry, a nie bezpośrednio grą, którą ja dla was nagrywam, czy w której akurat w danym momencie na Twitchu, no to można powiedzieć, że w którą gram. I to jest piękne. Ja bym wokół tego chciał właśnie budować społeczność, czyli wokół własnej osoby, a nie wokół gry, której poświęcam czas. Bo gra się za jakiś czas może zmienić. Nie chciałbym, żeby wtedy wszyscy znowu powiedzieli, dobra, nie grasz już w to, to my nie będziemy cię oglądać, bo trochę tak było z Albionem i trochę tak jest z Albionem dzisiaj. Więc liczyłem na to, że przejście na Twitcha trochę się od tej społeczności odetnę i to się faktycznie w pewnej mierze udało. No ale okej, były jakieś efekty. Przychodziły pierwsze subskrypcje, po czasie jak już program afiliacyjny podpisałem na Twitchu. Są pierwsze sukcesy gdzieś tam na Twitchu, no bo są ludzie, oglądają, komentują, rozmawiamy sobie w trakcie live'a. To jest rewelacyjna robota, no bo siadam sobie o godzinie 19, siedzę do 22 3 godziny, mam 3-godzinny materiał, z którego mam realną wiedzę, ilu ludzi mnie oglądało, ilu ludzi komentowało, rozmawiało ze mną, jak duże jest zainteresowanie tą grą, moją osobą w tej grze i tak dalej, i tak dalej. To tego na YouTubie nie ma. I to jest piękne. Powiem Wam, że dla mnie odczucie fenomenalne, no bo nie poświęcam jeszcze dodatkowych godzin na obróbkę, tylko realnie te 3 godziny, czy 4, czy ile tam jestem z Wami. Jestem z Wami, z Wami rozmawiam, odpowiadam na Wasze pytania. Fenomenalne. Ja uważam, że to jest świetne i wciąga mnie to niesamowicie. Chciałbym dalej to robić i zamierzam, ale... I tu Was zapraszam do dyskusji, bo chciałbym, żebyście pod tym filmem lub na kanale na Discordzie, który jeszcze dzisiaj założę, który będzie się nazywał Propozycje, jeżeli go tam jeszcze nie ma, zaraz przeklikam, żeby Wam to na 100% powiedzieć. Chciałbym, żeby na tym kanale Propozycje, jest taki kanał tekstowy. Wyczyszczę ten kanał, założę go jakby na nowo. Chciałbym, żeby na tym kanale i tutaj pod tym filmem pojawiały się Wasze propozycje dotyczące tego, co Waszym zdaniem dzisiaj youtuber, streamer musi zrobić, żeby na jego filmy, na jego live'y trafili ludzie. Bo gdyby na YouTubie było więcej osób niż 200 oglądających taki materiał jak ten, był ten 1000 przykładowo, to tych filmów byłoby zdecydowanie więcej. I ja wiem, to nie jest wina tych, którzy oglądają, tylko wina tych, którzy nie oglądają, no bo trudno winić obecnych za to, że kogoś tam brakuje, ale spróbujcie przez moment zrozumieć mnie. Nagrywam film, poświęcam temu kupę czasu, bo tak uważam, mam z tego dużą przyjemność, parę osób to komentuje, ale to się nie kręci, jakby nie ma efektu kuli śnieżnej, którego się spodziewamy. I to wiecie, to nie chodzi o jakieś fenomenalne sukcesy, że nagle tutaj ja wykręcę złoty przycisk, czy srebrny, czy jaki tamkolwiek inny, chociaż chciałbym, pewnie, że tak. Ale trochę nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby na tym realnie cokolwiek zarabiać. Wtedy jest większa motywacja. Możesz wymienić sprzęt. Nie wiem, ostatnio kartę RAMu, czy coś tam, czy kartę graficzną wcześniej. No, trzeba na to wszystko brać. To jest amortyzacja sprzętu. To są naturalne rzeczy, które chcesz robić i musisz robić, żeby ten stream i ten YouTube, te twoje nagrania wyglądały przyzwoicie. Musisz ten sprzęt upgrade'ować, więc musisz na to wszystko zarabiać. Moja hipoteza dzisiaj jest taka, to znaczy obalona teza jest taka, wystarczy zagrać w odpowiednią grę i widzowie przyjdą, pojawią się. Nie. Wydaje mi się już dzisiaj, że nie ma znaczenia gra, albo nie do końca ma znaczenie gra, że dużo więcej rzeczy wokół ma znaczenie. Ma znaczenie oczywiście miniaturka, tytuł, tagowanie tego filmu, ja to wszystko wiem, ale ja to wszystko robię. Ja to wszystko robię, być może robię to źle. I to jest moja nowa hipoteza. Robię coś niewłaściwie. Nie wiem co. Chciałbym do tego dotrzeć, próbuję od dobrych 2 lat, myślę, dotrzeć do tego i ze zmiennym szczęściem czasami mi się udaje. To znaczy są pewne rzeczy, które robię i one są takim punktem trafionym i wydaje mi się, okej, ten film oddał, ten live był dobry, na tego live'a przyszło dużo ludzi, dużo ludzi ze mną gadało o różnych rzeczach, a nie przewijała się jedna czy dwie osoby, z którymi sobie tam rozmawialiśmy.
No właśnie, więc taką refleksją chciałbym Was zostawić, z takim momentem na przemyślenie. Okej, Galdamir nagrywa filmy, one się nie najlepiej oglądają. Powiedzmy sobie hipotetycznie, że one są niezłej jakości dźwiękowo, wizualnie też, no bo swojego głosu, czy sposobu, w jaki mówię, czy tego, o czym opowiadam, to tego się za bardzo zmienić nie da. Ale chodzi mi o to, co wokół kanału mógłbym zrobić, żeby tutaj trafiło więcej ludzi. Co waszym zdaniem mógłbym zrobić? To, co dzisiaj planuję, to co obecnie planuję, to jest Instagram, założenie. Ja mam Instagrama GaldamirTV, ale on nie był zbyt używany, więc już teraz was zapraszam, tam można już teraz kliknąć. Zajrzę na TikToka i zobaczę, co tam jeszcze słychać i co tam można by było robić z tych krótkich filmików. Może to się jakoś sprawdzi, ale na pewno Instagram chciałbym, żeby się wśród moich mediów społecznościowych pojawił bardziej niż kiedykolwiek, bo go w zasadzie nie było. Tam chyba jest jedno zdjęcie z Guild Warsa 2, które brało udział w konkursie i dlatego znalazło się na Instagramie i w ogóle dlatego ten Instagram powstał. Innego celu nie było. A dzisiaj chciałbym na tym Instagramie znaleźć pewnych widzów. Może to się uda. No będę oczywiście na Twitchu, będę od czasu do czasu tutaj na YouTubie, ale to tak naprawdę od nas wszystkich zależy, w jak dużej mierze tutaj się znajdę. I tak jak mówię, nie winię was oglądających za to, że inni nie oglądają, ale musicie, spróbujcie, po prostu spróbujcie, nie musicie, ale spróbujcie zrozumieć mnie. Ciężko się nagrywa, kiedy ogląda 200 osób. Do tego farminga naprawdę mam serce i ochotę w niego pograć, no ale jak ogląda go 150 osób, to no nie, no po prostu nie chcę się poświęcać kolejnych 4 godzin na to, żeby 150 osób to obejrzało, tak? To jest niewymierne w skutkach. Dużo lepszy jest live, który nawet obejrzą 3 osoby, ale one konsekwentnie przez 3 godziny są ze mną rozmawiają, ustalają pewne rzeczy, są zainteresowane tym, co robię i moją osobą, i tą grą, i to się jakoś toczy. Z tym pytaniem Was zostawiam. Zapraszam do komentowania, zapraszam do tego, żeby zajrzeć na Discorda, żeby jak najbardziej zaglądać na Twitcha. Już dzisiaj tam będę wieczorną porą, bo zakładam, że po raz pierwszy możecie to oglądać w niedzielę, którego? 6 marca. Zakładam, że tak jest. Więc jeżeli możecie oglądać to 6 marca, to znaczy, że 6 marca wieczorem jestem na Twitchu, na swoim kanale GaldamirTV i tam dla Was jakąś gierkę ogrywam. Jeszcze nie wiem, co to będzie dzisiaj. Zobaczymy, na co będzie humor, na co będzie ochota. No i tak, z tym Was zostawiam. Z takim pytaniem. Co zrobić, żeby dzisiaj w internecie ten kanał trochę rozbujać, trochę rozhuśtać tutaj i na Twitchu, bo ja te dwa działania chciałbym ze sobą łączyć.
No cóż, tyle ode mnie. Życzę miłego dnia, no i do zobaczenia następnym razem. Jeżeli nie na YouTubie, to na pewno na Twitchu, ale mam nadzieję, że też na YouTubie mnie jakoś to zmotywuje, to dzisiejsze nagranie i wasze komentarze do tego, żeby na YouTube'a również wrócić. I ostatnia prośba, jedna, bardzo, bardzo ważna, powiem to powolutku. Nie piszcie o Albionie, bardzo was proszę, bo tym pisaniem o Albionie to bardziej zniechęcacie człowieka niż zachęcacie. Tak paradoksalnie, ale tak jest. No bo kiedy piszecie wróć do Albiona, zagraj w Albiona, tylko Albion, no to mam wrażenie, że mój kanał i moja osoba jest wam potrzebna tylko do tego, żeby grać w Albiona, żeby, nie wiem, coś wokół Albiona się działo. Mi już na tym naprawdę nie zależy, to znaczy dzisiaj nie mam ochoty w niego grać, być może za, nie wiem, tydzień, dwa, miesiąc, rok to się zmieni i wrócę do tej gry. Ale wasze namowy w tym nie pomogą. No chyba że rzeczywiście tylko w tym widzicie przyszłość tego kanału, ale jeżeli tak jest, jeżeli to jest jedyna droga dla GaldamirTV, to mówiąc szczerze, chyba nie będzie mnie na YouTubie, bo ja bym chciał uwierzyć w to, że moja osoba jest dla was ważna nie tylko w Albionie, tylko tak ogólnie. Czyli, że chce wam się mnie oglądać, słuchać też w innych grach, a nie tylko w jednej. Dla mnie to bardzo ważne, więc jeżeli możecie się powstrzymać od tych komentarzy, to będzie super, a wiem, znaczy domyślam się, że niektóre osoby obejrzą tylko początek tego filmu i pewnie i tak te same komentarze co zwykle się tutaj pojawią. Tak czy inaczej, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia następnym razem, trzymajcie się, cześć. No dobrej niedzieli jeszcze na koniec.